Ośrodek Pomocy Społecznej jak co roku przygotował paczki dla osób potrzebujących z terenu gminy Police. W akcję po raz kolejny zaangażowali się wolontariusze. Paczki przygotowano z myślą o osobach samotnych, starszych i schorowanych. W tym roku do akcji włączyły się przedszkolaki z Polickiej Dziesiątki. 21 grudnia odbyło się pakowanie paczek i przekazanie ich osobom potrzebującym.
W ramach projektu Świąteczna Paczka w tym roku udało nam się zorganizować 60 paczek. Trafią one do osób starszych, schorowanych, które nie są w stanie przez stan zdrowia przede wszystkim gdzieś tam wyjść do ludzi, dlatego my wychodzimy do tych osób.
W rozwożeniu świątecznych darów pomogła grupa wolontariuszy ze szkoły podstawowej nr 8 przy ulicy Tanowskiej w Policach.
Ja się staram brać udział w każdym wolontariacie, ale mam jeszcze dużo innych spraw ze szkołą związanych i nie mogę czasem, ale ja bardzo chętnie pomagam pani we wszystkim, co mogę. I takie akcje są dla mnie bardzo fajne i cieszę się, że mogę pomagać ludziom i dawać im tą radość ze świąt też, bo wszyscy zasługują na nią.
W każdej paczce znalazły się artykuły o długim terminie przydatności do spożycia. Ośrodek Pomocy Społecznej monitoruje sytuację osób, które kilka razy w roku wymagają wsparcia socjalnego.
Jestem bardzo zaskoczona, no i mile zaskoczona tym prezentem i pamięcią o mnie. No i z racji tutaj możliwości wypowiedzenia się chciałam podziękować.
Świąteczna akcja, w którą angażuje się wiele osób, wynika z potrzeby serca i chęci pomagania innym. Paczki sprawiły dużą radość nie tylko osobom obdarowywanym, ale również pracownikom socjalnym i wolontariuszom, którym charytatywna pomoc sprawia wiele radości.
No naprawdę dziękuję ślicznie.